Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy na grillu, oglądaliśmy mecz Polska-Ukraina.
Kurwa!
Ta pani ze mną przegrała właśnie 500 juanów, czyli jakieś 300 zł, bo się założyła. Jeszcze coś poprzegrywali. Kolejna koleżanka. Koleżanka jest z Anglii i uczy baletu tutaj. Tutaj koledzy też.
Chyba kurwa.
Mamy dużo tutaj. Ryan. Następny gentleman Jack. I Chińczycy. Jesteśmy na całkowicie innym grillu, gdzieś tam obok, parę ulic dalej. To wszędzie jest tego pełno. Także
老板，老板，要啤酒吗？
tu jest nasz kolega Polak.
啤酒的，
Słuchaj, przywitaj się, koleżko.
有没有冰岛的？
Przywitaj się z youtuberami, z Polakami.
Witam, dzień dobry. Dobry wieczór w sumie.
No i gitara. Kiedyś coś wam pokazywałem jakieś tam stoiska, a teraz całkiem inne, nie? Siedzą panienki chińskie. Także dzisiaj jestem tak, wygrany na zakładach Polska wygrała z Ukrainą. Założyłem się o 500 RMB, czyli jakieś 300 zł, całkowicie wygrane. A coś tam jeszcze grałem, coś wygrałem, także.
Polska biało-czerwoni.
Biało-czerwoni Polski.
Brawo, Kuba Błaszczykowski.
No, tu jest jeszcze Puzon.
I mean, we can't really go wrong with.
Tu jest Phil, kolega, którego widzieliście już na weselu, Phila.
Congratulations, Poland. I only lost 50 kwai.
Aha, bo on był za Ukrainą, bo tak się tam ułożyło, musiał być. Nie to, że był, nie?
Accept my loss. Actually, I didn't lose
Tylko że
Walek, Walek, dawaj stówę, dawaj stówę.
Puzon też się tam z kimś założył, z Ukraińcem też musi oddać.
Dawaj stówę.
To jest Aaron, nasz przyjaciel, our friend.
anything. <laughs> Aaron's happy.
To jego żona przegrała ze mną 500 RMB.
没有pada deszcz.
No, on nie ma pada deszcz.
Tried to bet against Great Big Poland. Hey.
People already know you about the pada deszcz on
吃 这个
哦
YouTube.
Bangladesh. Do you want to eat
Ale dzisiaj nie,
，no，我不
this?
ale dzisiaj,
要，不要。
today, dzisiaj nie pada deszcz. Not, dzisiaj not.
Dzisiaj. Dzisiaj nie pada deszcz.
Jest, dokładnie, very good.
Dzisiaj nie pada deszcz.
Dzisiaj nie pada deszcz.
Nie pada dzień, kurwa.
Nie ucz go przeklinać.
Nie pada deszcz, kurwa.
Dzisiaj nie pada deszcz, kurwa.
No. Sister?
This ours?
Nie, I don't know. Sister?
Kurwa.
Nie przeklinaj. Don't say bad words.
Okay.
You can.
Paradise.
Nie pada. Today not raining. 今天不下雨。
Oh, okay. No Paradise.
Dzisiaj nie pada deszcz.
Near Paradise.
Okej.
Okay. I love Poland.
Stara Thank you so much.
Polish are nice. Yeah, Polish.
Thank you so much. 谢谢你。
哎，刚才他说馒头要几圈？
不知道。他们订了多少？你问他们。
等下我问一下他们。
No, I think they use more.
Ryan, say something to Polish YouTubers.
Hello, Team Poland. Jayo, I mean, kurwa.
Tak. To jest nasza koleżanka baletu uczy. Balet, jest? Balet.
Yeah.
Great big Poland. Good job tonight. Cassie will never bet against you again.
<laughs> I nasi przyjaciele Chińczycy. 我们中国的朋友在这里。
No friends, no friends.
我们中国的朋友吧。
A, 当然是。Policja. Nie tak.
别放朋友圈里去了，这些我们啊。
Ta to jest chińska mafia.
Mafia.
Chińska.
Oh.
Mało łańcuch. Zaraz ci daję.
Holy shit, what happened there?
Dobra, kończymy to nagrywanie. Może jeszcze jakieś tam ujęcie zrobimy, bo to już mnie wołają. A gdzie ja mogę usiąść?
Kurwa, I'm not happy today.
O, sister!
Oh, I want this Euro to be over. I'm so fat. Keep eating every single day.
Dobra, to do następnego odcinka. Subskrybujcie nas. Pozdrawiam, lajkujcie, wrzucajcie gdzieś tam, gdzie możecie. Będę bardzo wdzięczny. To jest taki, co dzisiaj widzicie, te grille, to na każdym rogu ulicy dosłownie, co drugą ulicę możecie znaleźć takie, że tak powiem, skupisko albo pojedyncze. Zresztą widzieliście na moich poprzednich filmach wszystkie takie rzeczy.